5 minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, wieczny więźniu miłości, który przebywasz w cichych tabernakulach, opuszczony i zapomniany przez serca. Ty, dobry Jezu, z cierpliwością czekasz na wizyty, pragniesz miłości dzieci i błagasz o gest czułości. Oto jestem, Panie, pokornie przed Tobą, gotów odpowiedzieć na pragnienie bycia kochanym i wypełnić Twe serce oddaniem. Panie Tabernakulum, pomnóż wiarę, by ufność w Twą obecność była mocna jak skała, niezachwiana nawet w burzach życia. Panie miłosierdzia, przemień me serce, bym mógł odbijać Twą miłość, ucząc się przebaczać i kochać jak Ty, bez miary i warunków. Panie prawdy, oświeć mą drogę, rozprosz wątpliwości i kieruj kroki na ścieżkę dobra i sprawiedliwości. Panie napełnij ducha spokojem, który tylko Ty dajesz, abym nie oddalił się od słodyczy Twej miłości. Ukochany Panie, pomóż zrozumieć, że grzech, choć mały, jest obrazą Twej świętości. Brudzi duszę i oddala od łaski, która jest życiem i mostem do nieba. Daj siłę, Panie, by unikać grzechu i walczyć z pokusami, które chcą mnie od Ciebie odciągnąć. Dlatego chcę żyć w świętości, nie tylko z obowiązku, lecz z miłości do Ciebie. Pomóż, Jezu, kochać Cię nade wszystko, szukać Twego oblicza i być świadkiem Twej dobroci. Pozwól, bym w czynie, myśli i słowie odbijał światło Twej boskiej obecności na świecie. Miej bogatsze życie wewnętrzne. Zatrzymaj się, ucisz serce i słuchaj głosu Boga. Oddal się od zgiełku świata i szukaj spokoju modlitwy. Modlitwa to tlen duszy, światło drogi, pokarm wiary i nadziei. Proś Boga, by zalał Twe życie swą miłością. Oddaj Mu serce bez zastrzeżeń, byś kochał Go z całej siły i myśli. Niech gest, decyzja będą echem miłości do Niego. Czcij Maryję, czułą matkę i opiekunkę. Bądź wiernym dzieckiem, chroniącym się pod jej płaszczem miłości i współczucia. Broń jej, bo ona wstawia się za nami u Syna. Dziękuję, Panie, za dar życia i łaskę poznawania i kochania Cię. Maryjo, nadziejo ludzkości, módl się i prowadź nas do Syna. Być Do Syna, byśmy nie zboczyli z Jego drogi. Jakże wielki jesteś, Jezu! W miłości chciałeś zostać z nami obecny w sakramencie ołtarza. W Eucharystii dajesz pokój, a Twa obecność napełnia radością, której świat nie da. Jak cudownie, że kocha nas bliski Bóg, który nigdy nie opuszcza, lecz wspiera. Panie, naucz żyć z wdzięcznym sercem, szukać Cię w ciszy i znajdować w szczegółach życia. Spraw, by życie było odbiciem Twej miłości i świadectwem Twej obecności. Bóg jest Ojcem miłosiernym, opatrznościowym i pełnym miłości. Jego spojrzenie nigdy się nie odwraca, nawet gdy słabniemy lub czujemy się zagubieni. On jest tam jak latarnia prowadząca ku światłu. Miej odwagę, bo Jezus nagradza tych, którzy kochają Go sercem i oddają się Jego woli. Na niebiosach i ziemi chwalone serce Jezusa sakramentalnego. Serce Jezusa, w Tobie ufność. Serce Jezusa, płonące miłością, rozpal serca, by żyły w Twej miłości. Serce Jezusa, nawróć serca i przyjmij grzeszników. Rozciągnij łaskę nad umierającymi, uwalniając duszę z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż wiarę, nadzieję i miłość. Niech nie braknie zapału do szukania Ciebie. Słodkie serce Jezusa, bądź ucieczką w cierpieniu, pocieszeniem i siłą w próbach. Niech Twa miłość będzie tarczą dusz i nadzieją życia. Najświętsze serce Jezusa, chroń rodziny. Błogosław dzieci, by rosły w cnocie, otaczaj opieką starszych. Prowadź nas drogą świętości, umacniając więzi miłości i wiary. O Najświętsze Serce Jezusa, niech Twe Królestwo króluje w sercach, rodzinach i świecie. Najsłodsze serce Maryi, wstawiaj się i przygotuj drogę do Syna Zbawiciela. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy i światłem do Boga. Z pokorą poświęcamy się Twej miłości, ufając, że pod Twą opieką niczego nie zabraknie. Najświętsze serce Jezusa i słodkie serce Maryi, w Was ufamy. Najświętszy sakramencie ołtarza, wierzę, adoruję, ufam i kocham Cię. Przebacz, Panie, tym, którzy nie wierzą, nie padają na twarz, nie ufają Twej dobroci i nie czują żaru Twej miłości. Ojcze miłosierny, dotknij ich serc światłem łaski, by odkryli Twą miłość ukrytą w sakramencie.
Na niebiosach i ziemi chwalone serce Jezusa sakramentalnego. Chwalony na każdym ołtarzu, w duszy przyjmującej z wiarą i w sercu oddanym Jego miłości. Niech Jego obecność będzie rozpoznawana nie tylko w świątyniach, lecz w sercach pokornych i potrzebujących. Zapraszam Cię, zatrzymaj się i kontempluj dar Jego obecności. Podziel się refleksją, by serca napełniły się Jego pokojem i miłością. Lubię to jako akt uwielbienia i zostaw modlitwę z serca. Subskrybuj kanał, byśmy wzrastali w wierze i miłości do Jezusa. Każde działanie zbliża duszę do Jego obecności. Dziękujemy, że jesteś z nami. Niech Pan Cię błogosławi i niech Jego miłość wypełni Twe życie. Amen.